Jesteśmy dzisiaj gośćmi konsula generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Sydney, pana Daniela Gromanna, który wyraził zgodę na przeprowadzenie krótkiej rozmowy na temat naszego festiwalu Polskie Boże Narodzenie na Darling Harbour. Szanowny panie konsulu, już niedługo, bo 6 grudnia będzie realizowana piąta edycja Polish Christmas at Darling Harbour. Dla pana, który jest w Sydney od niedawna, będzie to pierwsze tak duże polonijne wydarzenie kulturalno-promocyjne, prawda?
Na pewno w Sydney, tak, ponieważ byłem niedawno na festiwalu w Brisbane i wybieram się też w połowie listopada do Melbourne na Federation Square, ale w Sydney na pewno tak. Z tym większą przyjemnością będę oczekiwał tego wydarzenia.
No właśnie, jakie są pana wyobrażenia o tym festiwalu? Jakie są oczekiwania wobec Polonii, wobec organizatorów związane z tym przedsięwzięciem?
Wyobrażenia są bardzo pozytywne, a oczekiwania są wysokie. Wyobrażam sobie, że bardzo dobrze zorganizowane pod każdym względem, profesjonalnie i myślę, że będzie to dzień, w którym bardzo wiele osób przyjdzie tam z przyjemnością i wyjdzie bardzo zadowolonych.
Konsulat Generalny był patronem i głównym sponsorem wszystkich dotychczasowych festiwali. W tym roku, po 3 latach przerwy, postanowiliśmy reaktywować Polish Christmas za własne polonijne pieniądze. Niełatwo udaje nam się te pieniądze pozyskać. Na dzień dzisiejszy posiadamy 70% niezbędnych funduszy na pokrycie kosztów, podstawowych kosztów imprezy. Zostały nam 2 miesiące. My wierzymy w to, że uda nam się wypełnić ten brakujący skarbiec do tego czasu. I chciałabym zapytać pana konsula, czy w tym temacie możemy mieć jakąś nadzieję na pomoc naszego konsulatu?
Ja się strasznie cieszę, że po tym okresie dwuletniej przerwy ten festiwal będzie reaktywowany właśnie w pierwszym roku mojego pobytu tutaj. Myślę, że to już będzie piąty festiwal, tak jak pani wspomniała. Myślę, że to jest bardzo, bardzo dobre i że mam nadzieję, że w kolejnych latach on będzie się regularnie co roku odbywał. Również chciałbym wyrazić uznanie dla wszystkich organizatorów za całą pracę i zaangażowanie, jakie wkładają w to i tak jak pani też wspomniała, w trudnych, w sumie bardzo trudnym zadaniu pozyskania tych funduszy. Natomiast co do wsparcia konsulatu finansowego, w chwili obecnej nie mógłbym tego zdeklarować, jeżeli chodzi o jakiekolwiek wsparcie z uwagi na bardzo trudną sytuację budżetową której przyczyną jest kryzys światowy i kurs złotówki i tak dalej. Natomiast jeżeli, mogę tylko powiedzieć, że jeżeli jeszcze w korekcie budżetu, która jeszcze jest przed nami, pojawią się jakieś dodatkowe środki, to z pewnością będę gotowy przeznaczyć pewną część z nich, na tyle, na ile będzie można, właśnie na festiwal.
I jeszcze w tym roku.
Jeszcze w tym roku, tak. Mówimy o tym roku.
Mamy taką nadzieję. To jest kosztowny festiwal. Czy uważa Pan, że warto tak duże pieniądze przeznaczać na tego typu imprezy tutaj, na emigracji?
Z naszego punktu widzenia taki festiwal jest fantastyczną okazją dla promocji Polski, promocji Polonii również, ale również Polski. I myślę, że on jest jakby wart każdych pieniędzy, mówiąc tak potocznie. To znaczy, a bardziej poważnie tak, myślę, że to jest po prostu bardzo ważna, cenna inicjatywa. Powinniśmy pokazywać Australijczykom, i to mówię o osobach niezwiązanych bezpośrednio ani pośrednio z Polską, że po prostu mamy wiele do zaoferowania, że potrafimy zorganizować fajną imprezę, że myślę, że powinniśmy się chwalić wszystkim, czym możemy się chwalić, to znaczy naszą kulturą, sztuką, rzemiosłem, prawda, bo tam będą przewidziane naszą kuchnią oczywiście.
Naszą kuchnią. Też tak uważamy i cieszymy się bardzo, że pan konsul tak samo myśli jak my. To rodzi nadzieję na dobrą współpracę na przyszłość. Jak pan uważa, czy ma znaczenie miejsce, w jakim Polonia tutaj się eksponuje? Miejsce, gdzie prezentuje swój dorobek kulturalny.
W tak prestiżowym i jakby takim znanym miejscu zorganizowanie festiwalu myślę, że jest bardzo dobrym pomysłem, bo już przez samo miejsce myślę, że to po prostu samo miejsce podnosi znacznie jego atrakcyjność. Myślę, że zwiększa znacząco szansę na to, że tam rzeczywiście przyjdzie dużo osób, oczywiście oprócz Polonii, którą mam nadzieję, że której będzie bardzo dużo, że przyjdzie też dużo osób niezwiązanych z Polską i że właśnie będzie to okazja do promocji, do zaprezentowania się im, do przyciągnięcia i pokazania, że mamy wiele do zaoferowania.
Konsulat Generalny w Sydney był inicjatorem Polskiego Bożego Narodzenia. I przyznam, nie wyobrażaliśmy sobie realizacji tego wydarzenia bez jego wsparcia, choćby duchowego. Także naprawdę bardzo, bardzo dziękujemy.
Ja czuję się zaszczycony, że Państwo zwróciliście się o to, żeby objąć tegoroczny festiwal honorowym patronatem konsulatu. Z przyjemnością to zrobimy i będzie mi bardzo miło móc wziąć udział i spotkać wszystkich, którzy tam będą, to znaczy 15 tysięcy osób pewnie nie będę w stanie z każdym się przywitać, a może będzie więcej jeszcze osób, ale w każdym razie na pewno będzie to szalenie przyjemny dzień i mam już odnotowany, zresztą już od pewnego czasu, bo wiedziałem już wcześniej, że to będzie 6 grudnia, także mam zarezerwowany dzień w swoim kalendarzu i z wielką przyjemnością wezmę udział w festiwalu.
Się przywitać. <laughs> Być może. Czyli czekamy na Pana, czekamy na Pana współpracowników i z całą pewnością będzie tam czekał tłum naszych rodaków, aby się z Państwem przywitać i być może zaśpiewać wspólną kolędę.
Bardzo się cieszę, możliwe, że zaśpiewamy wspólnie kolędę.
Tak więc dziękuję bardzo za umożliwienie nam spotkania i za miłą rozmowę i do zobaczenia wobec tego na Darling Harbour. 6 grudzień.